W czasie dwudziestych siódmych targów M S P O w Kielcach mieliśmy okazję po raz kolejny spotkać naszych wspaniałych klientów, a odwiedzający nasze stanowisko nowi klienci, którzy nas jeszcze nie znali, mogli zobaczyć na naszym stanowisku nowoczesną technikę pomiarową, poczynając od kamer firmy Vision Research, poprzez kamery firmy FLIR i czujniki firmy P C B Piezotronics. Widać, że potrzeby na badania, potrzeby testów rosną w naszej branży wojskowej. Stąd też bardzo nas cieszy liczne grono odwiedzających nowych klientów, z którymi mogliśmy w cztery oczy porozmawiać o problemach, które możemy pomóc im rozwiązać, jak i o naszych znakomitych produktach, które były wystawione na naszym stoisku. Od lat jesteśmy wyłącznym przedstawicielem firmy Vision Research w zakresie szybkich kamer. Odwiedzający nasze stanowisko w czasie targów M S P O mogli zobaczyć jeden z najszybszych modeli dwadzieścia pięć dwanaście. Odwiedzający nasze stanowisko wyrażali również zainteresowanie kamerami termowizyjnymi, które uzupełniają naszą ofertę i potrafią rejestrować kilka tysięcy klatek na sekundę. Wrzesień rozpoczęty targami M S P O e, zaowocował wieloma e, zapytaniami o nowe czujniki do pomiaru fali uderzeniowej. Ten oto nowoczesny czujnik posiada zintegrowane dwa czujniki ciśnienia, które pozwalają za jednym zamachem zmierzyć raz ciśnienie, dwa prędkość fali uderzeniowej.